Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna
Cześć kochani, postanowiłam nagrać wam dzisiaj takiego bardzo krótkiego vloga, ale jakże pełnego słońca i radości. Nareszcie jest cieplutko, jest pięknie, kosiarka już chodzi, trawkę trzeba skosić. Pokażę wam, jakie kwiatki już się pojawiły na działce, także zapraszam was serdecznie na dzisiejszy czas ze mną. Tu jak zwykle, zobaczcie, powychodziły e, hiacynty, tak? Dobrze mówię? O, tu jakie piękne coś wyszło. No i oczywiście narcyzy. Tutaj zobaczcie, już wychodzą początki piwoni. Tu już różyczka kwitnie, zobaczcie. Jakaś różyczka kwitnie. I tutaj zaraz damy ziarenka ptaszkom. Mamy też na działeczce te esyfloresy, tak <laughs> ja na to mówię. To drzewko takie wygibasy. I właśnie ja nie wiem, czy ono, czy to jest jego kwiatostan? Czy ono kwitnie, czy to już właśnie przekwitło. Tutaj mamy też taką wspólną przestrzeń. Patrzcie, już też pięknie trawka skoszona. Wszystko super. Jemioła jest. Ciekawe, co w tym roku będą tu sadzić na pole, bo dwa lata temu był żab, rzepak, rzepak. Rzepak i było tak ślicznie żółto i tak pachniało tym rzepakiem. Mega. Zobaczymy, co będzie w tym roku. No i kocham brzozy. Powiem wam, że to jest moje ukochane drzewo. Brzoza. Tutaj wam pokażę dyskretnie. Sąsiad ma pszczoły. Tam ma ule. I tutaj u niego zawsze tak brzy, bzyczy na tej działce. Tutaj sąsiad ma gęsi, jak słyszycie. Bardzo lubią obecność ludzi. <laughs> A czemu tak krzyczycie, co?
Jo.
Pilnują działki mi się. Chodź, odsuń się lepiej, bo mają długie szyje.
Także zobaczcie, jak pięknie słoneczko świeci. Mm, po prostu trzeba korzystać, no nie ma innej opcji. Tutaj kwitnie już to różowe drzewko, chociaż widziałam, że w Magdeburgu już dawno rozwinięte, więc dosyć późno. Mogę pokazać, jaki wianek ci zrobiłam?
Nie.
Normalnie pani wiosna. Śliczne. No to już mam bukieciki do domu, tak? Pięknie te niebieskie pachną, to jest po prostu szok. No. Przepięknie. Sobie zerwiemy do domu, nie? Bukiecik. Tak?
I tak ten jest mój, a nie twój.
Dobrze. Co tam? Nadal jest ciepło, ale jest trochę wietrznie tutaj. Jak się wyjdzie tam za tych, za domku, za tych tui, to jest wietrznie i już mnie trochę uszy bolą, więc przebrałam się za plemnika. Co, zjeżdżasz? Może uszka ubierzesz, co? Nie jest ci zimno w uszy?
Czemu tak?
Czegoś się cieszysz? To co, gramy? Wow! O! Tu malutkie tulipanki wychodzą. Malutkie tulipanki, ale nie pamiętam, jaki mają kolor.
Co znalazłaś?
Patrz. Malutkie tulipanki rosną dopiero.
Right there on top of the moon, we could sit and do nothing. I wish we were bold to just fly away. I don't wanna care, just be here and I'm good alone. I'll be okay, miss you like an old friend. Mm. Scared now, thinking I should call up, I'm not. I think it's odd how we always wait another day. How we watch things that kids walk away.
Ile tego sznurka potrzebujemy?
Mm, mm, mm.
Let's live down by the water, watch it come and go. I'll wait you
Trzeba naprawić naszego ptaka.
Mama, nudzi mi się.
go to like sail away.
O, dlaczego, misiu? Tu jest tyle atrakcji, a tobie się nudzi?
I just don't wanna care. Can you be here and I'm good
Tyle rzeczy tu jest do zrobienia.
Idę do domu.
alone? I'll be okay, miss you like an old friend.
Czemu tam bierzesz domek?
Mm.
Może weź domek do swojego domku, możesz wziąć.
Too scared now, thinking I should call up, I'm not.
Gdzie? A,
Mm. Dzisiaj posiałam już też lilie białe, słuchajcie. E, bo już można je od marca sadzić, więc już je posadziłam. Tam był jeszcze e, dodatkowo taki torf do wysypania, żeby nie zmarzły i będą ładnie rosły.
Jest ta niedziela, to w kolejnym odcinku jesteśmy działki. I tak ja se sem.
Now thinking I should call up, I'm not.
Cześć kochani, witajcie w kolejnym dniu. Nie wiem, na ile mnie słyszycie, bo właśnie myję Adam auto, ale wczorajszy vlog się bardzo urwał, bo już zaczęliśmy grać w piłkę, a potem nagle zebrały się jakieś takie chmury, że stwierdziliśmy, dobra, pakujemy się szybko, lecimy do domku. Dlatego nie nagrałam żadnego zakończenia, więc przyszłam się z wami tylko pożegnać, życzyć wam wesołych, spokojnych, radosnych świąt Wielkiej Nocy i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!